Lepiej mieć stabilne F P S-y, tyle co masz herców monitora, albo na przykład dwa razy więcej niż masz herców monitora. Troszeczkę to daje jakieś zmiany chyba, ale nie dużo. Ale lepiej mieć stabilne, nie wiem, dwieście niż spadki z czterystu do trzystu na przykład. Bo spadki widzimy jako, odczuwamy i widzimy jako lagi. Nie wiem, akurat Karo ten, to co tutaj, nie wiem, jak napisał to akurat napisał to w momencie, gdy już wszyscy byli na spocie. <laughs> Więc można to powiedzieć, że po prostu kolega napisał to, co zobaczył u mnie na, na ekranie. Na wypadek, gdyby mnie nie zauważyć. No Adam, ciężko i ciężko. Ósemka to był koszmar. I teraz też długo szuka bitewek. Nie pokazuję jeszcze tej dziewiątki u ciebie w przebiegu służby. O, jest dobra. No, więc ósemka, czterdzieści siedem procent zwycięstw. Dziewiątka, sześćdziesiąt dwa. No jest trochę różnicy, tak? Ale jeszcze bardzo dużo brakuje. I może będzie na styk, w ogóle znowu nie dałem turbo. Może będzie na styk, jak się na koniec uda jakiś tam, nie wiem, kurczę, <laughs> wyczarować expa. Przeszkolić czy coś. Ile czasu zostało? Czasu zostało do dziesiątej chyba dwadzieścia jakoś. Więc już nieco ponad trzy godziny tylko. Alo, nie spać, zwiedzać. Tak, killer, na Discordzie gadamy. Nie udawaj, multi, nie udawaj. Nie spać, spotować. Że mam, załadowałem hasza od razu, niestety nie. No za sześć. No killer tak, no rozmawiamy. Nie...
Koleś chciał się wycofać i się obrócił idealnie boczkiem dla mojego heszyka. Teraz jeszcze celuję, celuję, celuję i bum, kolejny heszyk. Chociaż sobiutko teraz polosowało. No, zaraz będę musiał go chyba wepchnąć na górkę, żeby coś zaczął spotować. Eee, problem. Problem, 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 problem. Uff. Tak, uff. Nasior. Hmm. A może by zrobić tak komuś prezent i wypchnąć mu taki darmowy damage? No uszek trochę zapłacił za ten wjazd, ale mógł więcej na pewno. Może zapłaciłby więcej, gdyby ktoś tutaj się nie opierniczał. Taki light na przykład. Ryba trochę to ja ciekawe. Nie chcę. Tam jest jeszcze ten Conway. Nie, no nie będę krzyczeć do mikrofonu. Ja będę oszczędzać wasze uszy. O, ale nie oszczędzam swojego H P zdecydowanie. Mamy już tyle H P, że możemy Multiemu zrobić przyjażdżkę teraz. Bo już tak to za bardzo nie powalczę. O, wiem, zrobimy... Zrobimy z Multiego, tylko jeśli przeżyję. Zrobimy z Multiego Artochron. Nie wiem, czy wiecie, jak się buduje Artochron. Bierze się właśnie takiego głównego lighta, którego arty lubią strzelać. Wystawia się go tak, żeby arty widziały, gdzie on jest. I w tym momencie arty strzelają w niego zamiast w ciebie. Ech, kurczę, myślałem, że ten róg trochę lżejszy jest.
Jaki shit, myślę, że leciutkie, to pancerza nie ma. Co tyle waży? Halo. Powiedzcie mi, co tyle waży w ru? Że jest taki ciężki, jak to pancerza nie ma, jak w to haeki wchodzą. Możliwe, że multi na ręcznym zostawił, bo tak coś... Coś za wolno to idzie. O, w sumie rzeczywiście, to tak... Trochę kiepsko, jak nie będzie spota. Tak to chociaż coś pospotuje, idealnie. To co, dzwonimy do niego? Mówicie, że cwaniaczek spację trzyma. Dobra, to dzwonimy chyba. Widziałem te kontakt. Mówicie, że jest uciśnięte. I teraz arty będą biły. To dzwonię, dzwonię. Nie wiem, czy słychać dźwięk. Halo, nie odbiera. Dzwonimy w kółko do skutku. Dźwięk, coś muszę zobaczyć. Coś mi tu śmierdzi.
Klikuję sobie tą bitewkę. Mi to coś nie pasuje. Czemu on ma na początku bitwy miał wieżyczkę nieobróconą, a teraz ma wieżyczkę obróconą? Co to się stanęło? Czy ja go pchając? A nie, dobra, ja go pchając po prostu ten... A też nie widziałem. No rzeczywiście, bo jest cały czas skierowany w jedno miejsce. Myślałem, że ruszył. Właśnie, są takie donaty z tymi, z takimi głośnymi dźwiękami. Tylko nie wiem, coś, może ktoś ten, może ktoś wie jak wysłać, może coś wysłać. Serio? Misję zrobił? On nie miał ten zrobioną... Bez wyrusz...
Rafał dziewięćset siedem stary niedźwiedź mocno śpi, stary niedźwiedź mocno śpi, my go nie zbudzimy, bo się go boimy, wstawaj siedem złotych.
Ej, no chyba zrobił. Zaraz zobaczymy, ale będzie śmiesznie. Co za bot. Ej, to co, robimy tak ten... Wbijamy tak dyszkę. Wbijamy tak dyszkę, że wrzucam go do jakiegoś pasywa i robi misję po kolei. Expa nabija. Kurde, teraz i Huru został sam. Eee. Karol, to, to ja musiałem za niego, no. To jest sztuka, zrobić komuś misję, gdy ktoś, gdy ktoś śpi. Dobrze, to zrobię ten... Wyciszę się na chwilę, wyciszę mikrofon na O B S-ie i będę krzyczał, no. Już po ciszy nocnej jest, to mogę. A, coś czułość sobie ustawię na sto procent, żeby go zabolało bardziej. A, chwilka, bo to u siebie, u siebie w O B S-ie mogę tylko wyciszyć, a i tak u widzów Multiego, na streamie Multiego będzie głośno, więc teraz ostrzeżenie. Yy, bardzo serdecznie uprzedzam, że zaraz może być głośno, więc radzę ściszyć, wyciszyć najlepiej streama na tą chwilę lub zdjąć słuchawki. Jak ktoś jest na głośnikach, to ściszyć do minimum.
Chyba misja zakończona niepowodzeniem.
Halo. Multi wstawaj. tysiąc złotych. pięć złotych.
R I P. O, smuteczek. Może jeszcze wygrać mi coś siódemka. O. Tutaj dobra próba widziałem była. Nic nie było słychać, prawda? Muszę cofnę. I zobaczę. Oczywiście. A wiecie co? U niego myślę było słychać, tylko O B S. E, mikrofon mi nie przyciszył, tylko wiecie, wy nie słyszeliście. A O B S wyciszył najgłośniejsze tony. Więc Multi słyszał, wy nie słyszeliście. Takie zabezp- O B S zabezpieczył was, ale Multiego już nie.
Budzik sto lat. sto lat niech żyje, żyje nam pięć złotych.
O, zapaść. A sprawdźmy właśnie, czy ma zrobioną misję. A nie, chyba ten, chyba już tak miał jakby podstawowy warunek i on chyba tylko chciał poprawić, tak mi się wydaje.
Milosz rano wstaje ten pan Bóg daje pięć złotych.
On już miał wszystkie zrobione na lighty podstawowe. To jest ten moment, w którym korzystam z przestrzeni reklamowej i, i zapraszam na streama do siebie.
Możesz sobie coś położyć?
O, czyżby się udało? Ja jeszcze nie widzę na live'ie. O, już widać na live'ie.
Co się dzieje?
Przyszliśmy cię serio obudzić.
A. Co tam się dzieje?
A nie. A nie, nic, nic, nic.
Ile, ile, ile czasu?
Misję, misję, misję ci próbowałem zrobić, ale nie pykło. A, chwilkę, nie puszczaj, nie puszczaj. Turbo muszę w końcu dać.
Kurde, długo nie było?
piętnaście minut?
Serio?